Styczeń 2015. Jestem w mieszkaniu, gdzie na ścianach jest właściwie pełno obrazów. Ja nie widzę wolnego miejsca, żeby cokolwiek jeszcze powiesić. Jesteśmy w mieszkaniu pana Sławomira Arabskiego, architekta. Ale nie wiem tak naprawdę, jak pana przedstawić. Na pewno architekt, ale czy tylko? Panie Sławomirze, proszę się przedstawić. Kim pan jest?
Architekt wielowątkowy. <laughs>
No, to brzmi interesująco.
No, po prostu jestem facetem, który w ramach różnych ustrojów i możliwości spełniał różne role.
Ale dalej, dalej jeszcze, dalej proszę.
No, w związku z tym wykonywałem wiele zawodów, które miały jeden wspólny mianownik, ale były to różne zawody. No, w każdym razie trudno jest mnie zaszufladkować. Byłem rysownikiem, architektem, podróżnikiem, jakimś reporterem. No, w każdym razie robiłem różne rzeczy. Jednocześnie korzystałem z frajd, które niesie wizyta na świecie i wizyty na świecie. Miałem niewątpliwie jako młody człowiek zapotrzebowanie na oglądanie świata i starałem się wypełniać to. Niestety był to okres bardzo przeciwny moim oczekiwaniem i zamiarom, mianowicie uzyskanie paszportu kiedyś było bardzo trudne i ja niestety z tego przywileju trudności musiałem korzystać. Zaznaczam, musiałem.
Mhm. Czyli generalnie w życiu pana, można tak powiedzieć, nosiło, tak? I to w sferach zawodowych, i w sferach takich, jeżeli chodzi o taką obecność fizyczną w różnych częściach świata.
Uprościłbym zadanie. Jako młody człowiek niestety trafiłem na okres przedwojenny, ale jako bardzo młody człowiek. Wobec tego ja jeszcze niewiele wiedziałem o świecie. Ojciec budował dom, był zajęty, miałem mały sukurs ze strony rodziców. Potem była okupacja. No w końcu jak się z tego wszystkiego jakoś udało mi wyswobodzić, no to była druga okupacja. I w tym momencie zacząłem dopiero start w szkołach. Mając, no miałem 7 i 5 to jest 12 lat. Maturę zrobiłem mając 16 lat. Proszę sobie policzyć klasy. Nie, 16 lat miałem. No, <laughs> było to mało.
Czy jakieś...
Wszystkiego mi było brak. Wiadomości z matematyki, polskiego. Mama była nauczycielką, ale
Mama była nauczycielką, tak? Ona pewnie dużą rolę odegrała, tak? Jeżeli chodzi o naukę.
rodzice źle uczą.
Aha.
Szczególnie my źle rozumiemy rodziców. Ja byłem właśnie w tej grupie. Szkoła. Po szkole zrobiłem w roku 50. maturę. Natychmiast poszedłem do pracy w biurze, obserwując wcześniej ojca, jak robił fuchy budowlane, był inżynierem budowlanym.
Czyli miał pan dobry przykład.
To znaczy miałem przykład, to trudno <laughs> powiedzieć, czy dobry. No, w każdym razie umieścił mnie tata w biurze. Wtedy było łatwo się dostać do biur, w odróżnieniu od dzisiejszych czasów. Byłem w biurze, znalazłem się w biurze, był to BDT, Biuro Dokumentacji Technicznej Przemysłu Lekkiego, które się mieściło na Placu Zwycięstwa w Łodzi. No niestety byłem kreślarzem, <laughs> byłem najgorszą <laughs> społoszą biurową, która może być. Nie umiałem praktycznie niczego, także nie mogłem mieć do nikogo pretensji. A ze strony taty, no, który był zapracowanym wielce człowiekiem, nie miałem jakiegoś specjalnego wsparcia.
Wsparcie. Mhm.
Miałem natomiast bardzo dobrych konkurentów. Miałem takiego Stefana Kuśmierka i Zdziśka Borowieckiego, znakomicie kreślących asystentów, znających robotę detalową i tak dalej, i tak dalej. No, pracowałem w tym biurze jakieś lata.
Ale zdaje się, że miał pan już wtedy świetną rękę do rysowania, nie?
Nie, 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 nie.
Bo to ja
Dwie lewe. Dwie lewe.
przeczytałem, że będąc dzieckiem już wykazywał się pan ogromną wyobraźnią, dorysowując karabiny w albumach.
Karabiny dorysowywałem w albumach. No tak, ale to <laughs> powiedziałbym skromna <laughs> umiejętność, no ale jakaś działalność określona. Tutaj była sytuacja tego rodzaju, że miałem świetnych konkurentów i starałem się z nimi konkurować. Po kilku latach byłem nie gorszym kreślarzem i przyznam się, że chyba nie gorszym asystentem, jeżeli chodzi o detal architektoniczny. Dawałem sobie nieźle. W każdym razie przechodząc Wykorzystywałem to na Politechnice, na Wydziale Budownictwa, na którym studiowałem.
Właśnie, dlaczego budownictwo?
Bardzo
Czy dlatego, że ojciec pana tam jakoś ukierunkował, czy
prawdopodobnie jakby był księdzem, to bym <laughs> też starał się o to samo, ale nie był.
to był... To byśmy w innym okolicznościach rozmawiali, rozumiem.
Nie był, także może moje myśli były ukierunkowane, tak.
Mhm.
Ale nie byłem,
Ale budownictwa pan nie skończył.
nie miałem presji ze strony rodziców zawodowych.
Ale budownictwa pan nie skończył, tak?
Nie skończyłem, na całe szczęście, dla budownictwa i dla siebie.
Jak to się, dlaczego to się...
W każdym razie po kilku latach studiów udało mi się dostać na studia architektoniczne, na Politechnikę.
A dlaczego udało?
No bo 4 wcześniejsze egzaminy, które zdawałem na różne uczelnie w Polsce, kończyły się zaliczeniem egzaminów, nawet nieraz z dobrymi stopniami, ale nie dostawałem się z powodu braku miejsc.
Co to znaczy udało? Mhm.
No, <laughs> było to sterowane przez odpowiednie służby.
Aha. Rozumiem, rozumiem.
I dopiero wtedy skorzystałem.
No to podziwiam determinację i na szczęście tak się stało, że skończył pan architekturę.
To nie była determinacja, tylko ja nie chciałem iść do wojska.
Do wojska. Mhm.
No, także byłem przeciwny militaryzacji naszego kraju, szczególnie po okupacji takiej niemieckiej.
Czyli przyczyna bardzo prozaiczna.
Także no, udało mi się to. Politechnika dała mi już pełną satysfakcję, warszawska, i tam korzystałem. Natomiast zrobiłem następny błąd, bo Politechnika uczyła przez 6 lat. Ja skończyłem ją po 5 latach. Tego nie wiem dlaczego, no dzisiaj bym chciał z 10 studiować. W każdym razie okres warszawski zaliczam do najwspanialszych w moim życiu. Poświęciłem się rzeczywiście studiowaniu. Byłem niezłym studentem, nawet tak dalece, że dostałem stypendium specjalne Nałkowskiego. To było przyznawane raz na 5 lat dla studenta za
Czyli poważna nagroda, poważne wyróżnienie.
dobre, poważne wyróżnienie. Tak, mało tego, ono dawało mi indywidualny pokój w akademiku, darmowe jedzenia, stypendium wielokrotnie wyższe od normalnego. No i oczywiście wyjazdy jako studentowi numer 1 za granicę. Ani raz z tego nie korzystałem, bo służby bezpieczeństwa nawet mnie nie puszczały do strefy nadgranicznej z Czechosłowacją. Także tutaj nie blokowałem miejsc.
Kto z nauczycieli akademickich był dla pana najważniejszą osobą? Kogo pan najlepiej wspomina? Od kogo pan najwięcej wyniósł, najwięcej się nauczył?
Trafiłem na Politechnikę Warszawską w 1955 roku, w momencie, kiedy kończył się okres gomułkowski. No w każdym razie była odwilż. W każdym razie kończył się definitywnie okres bierutowski. Zaczął się Gomułka i ludzie, którzy pracowali na Politechnice, generalnie byli jakimiś wspaniałymi niedobitkami, które wykazywały się wielką ambicją, możliwościami na uczelni jako nauczyciele. Ja trafiłem, to nie był jeden. Bardzo blisko współpracowałem z taką panią profesor, w ogóle z Syrkusami, Szymonem i Heleną Syrkusami. Nawet u nich robiłem dyplom. Ale w ogóle czołówka polskich architektów pracowała wtedy na Politechnice. Także nie mogę powiedzieć, że kogoś lubiłem. Bardzo wysoko oceniam zespół rysunku, w którym się znalazłem i w którym no, jakoś tam sobie radziłem. Był to okres oczywiście zdobywania jakichś tam przypadkowych pieniędzy, robienia zdjęć, rysunków, jakichś ilustracji do różnych wydawnictw. Modliłem się, żeby profesorowie więcej wydawali. I tak się wszystko zgadzało. Także tak to wyglądało. W 60 roku zrobiłem dyplom, natychmiast przyjechałem do Łodzi.
Nie było takiej pokusy, żeby zostać w stolicy, która bardzo się rozwijała wtedy?
Mało tego, miałem miejsce noclegowe na dożywocie w Warszawie, z którego nie skorzystałem. Wróciłem tutaj no, do miejsca, gdzie musiałem improwizować te sprawy.
Jakie były powody przyjazdu, powrotu do Łodzi?
Ja się czułem zawsze, tak, to
W Warszawie czekała na pana kariera, bardzo szybka, myślę, taka architektoniczna.
trudno mi jest powiedzieć, że ja się nadawałem do kariery. No, <laughs> w każdym razie były znacznie niewspółmiernie większe możliwości były w Warszawie i No co tu dużo gadać.
Ona się wydarzyła w Łodzi.
No, ja chciałem być łodzianinem nadal.
Mhm.
Wróciłem, był to powrót na pewno ze względów partykularnych bez sensu.
Mhm.
Wylądowałem od pierwszego dnia przyjazdu w Miejskim Biurze Projektów na Piotrkowskiej 17 i tam spędziłem kilka lat życia jako projektant. Już nie kreślarz, a starszy projektant. No, w tym czasie pracowałem, miałem taką wspólnotę działania z Januszem Wyżnikiewiczem, później naszą wielką sławą od projektowania szpitali w Polsce. Robiliśmy wszystko. No, w tym czasie pamiętam projekt, który był jakimś takim projektem, do którego nawet dzisiaj wracam myślami. Był to najwyższy budynek w Łodzi dla PSS-u. Miał mieć 32 piętra i ja ten projekt wykonałem. No ale w momencie, kiedy dokumentacja była już sprzedawana przez moje biuro PSS-owi, to się zmieniły uwarunkowania polityczne i PSO został zlikwidowany.
Zdaje się, że na rynku bałuckim, tak? Ten obiekt miał być zrealizowany.
Na rynku bałuckim w Łodzi, tak. No, szkoda, bo to był jakiś taki projekt, który dawał mi frajdę.
No to ciekawe.
No ale niestety, zresztą miałem kilka projektów do szuflady. Robiłem szpital traumatologiczny na Bałutach. No niestety wykonałem robotę projektową bez skutku. Prewentorium w Dusznikach. Był to chyba projekt ciekawy. Natomiast udało mi się, będąc za granicą, co nieco zrobić.
No właśnie, jak to się stało, że udało się panu wyjechać do pracy za granicą? Czy wyjeżdżał pan z kraju z taką intencją, że jedzie pan do jakiegoś tam biura? Czy po prostu wyjechał pan i przy okazji znalazła się praca?
Nie, to było bardziej skomplikowane. Mianowicie ja, tak jak już powiedziałem, nie mogłem wyjechać nawet do strefy granicznej, przygranicznej z Czechosłowacją. Miałem bardzo duże zapotrzebowanie i no, bardzo otwarte oczy na to, co się działo za granicą. No niestety było to poza moim zasięgiem. I prawdopodobnie ta niemoc powodowała wzmożony apetyt. I no, Skorzystałem, w każdym razie przyjeżdżając do Łodzi, skorzystałem z jakiegoś możliwości wyjazdu na Węgry, potem do Jugosławii. I wydaje mi się, że wracając do Polski, bez chyba dopisków odpowiednich tam
Służ.
turystów politycznych, nie miałem sprzeciwu przy dalszych i udało mi się w końcu, wyjechać za granicę już z prawdziwego zdarzenia, czyli na zachód. No, najpierw była to Jugosławia, ale z Jugosławii pojechałem do Włoch i wróciłem. Wszyscy się chyba dziwili, bo myśleli, że to będzie <laughs> inaczej w moim przypadku. I do dzisiaj przyznam się, żebym wracał.
Jugosławia była takim krajem wtedy postrzeganym jako no, jeszcze kraj socjalistyczny, ale już kapitalistyczny, taki na pograniczu troszeczkę, półkapitalistyczny, prawda?
Półkapitalistyczny, ale już był inaczej postrzegany przez nasze biura paszportowe.
Jak pan postrzegał wtedy różnicę pracy, jeżeli chodzi o pracę w polskich, tych łódzkich, siermiężnych warunkach z pracą na tak zwanym Zachodzie? Czym to się różniło?
No, różnił się bardzo zasadniczo, mianowicie, żeby pracować na Zachodzie, trzeba było być biegłym językowo, a wiadomo, że u nas najchętniej uczono w szkole rosyjskiego, którego my z kolei nie bardzo chcieliśmy się uczyć. Natomiast reszta była przypadkiem. No, w moim akurat odniesieniu był to przypadek bardzo drastyczny. Nie znałem języka <laughs> zachodniego, a nigdy nie pracowałem w zmywakach. Pracowałem w biurach architektonicznych. No, nie mówię, był to okres poligonowy dosyć trudny. Musiałem się uczyć inczy, yardów, square feetów i tak dalej, i tak dalej. Skalówki 1 do 16, 1
No i komunikacji z projektantami, prawda?
trudna. Ale okazuje się, że my potrafimy. Robiłem oczywiście jako ten najemnik ze wschodu, bez języka, prace bardziej proste. Nie robiłem skomplikowanych projektów. W każdym razie Burdż Kalify bym nie wybudował, natomiast parę laboratoriów tak. I tak się zaczęło, że
Czy warsztatowo to ta praca się różniła od tej pracy w Łodzi? Czy...
różniła się tym, że na Zachodzie wymagano pewnej legitymacji rysunkowej.
No to miał pan tutaj doskonałą rękę do tego.
Dokumentacja, no już wtedy doskonałą, to wielkie słowa, ale po prostu byłem nieźle dającym sobie w problemie radę. Robiłem do każdego projektu, który wykonywałem na Zachodzie, perspektywy. Nie mówię, że je wymyślałem. Było szereg przykładów, ale byłem bardzo zdolnym uczniem, który umiał wychwycić to, co należało, a po paru dniach już umiałem tak rysować jak oni.
Ja myślę, że ta umiejętność otwierała panu każde drzwi do każdej pracowni projektowej.
Bardzo, bardzo, bardzo pomagała. W każdym razie, jak mało tego, nadawała mi jakieś psychiczne oparcie, bo moje obrazki wisiały na ścianach. Perspektywy były dobrze przyjmowane i byłem w biurze zawsze traktowany jako ten murzyn, który umie rysować, a mnie to bardzo odpowiadało. No. Czyli pracowaliśmy inaczej.
Czyli ta praca, gdzie pan najpierw wyjechał za granicę, jeżeli chodzi o tę pracę zawodową?
Moje pierwsze wyjazdy to, tak jak wspomniałem, była jakaś Czechosłowacja, Jugosławia, Węgry, ale potem były Stany, Rosja, Stany Zjednoczone, Szwecja.
Aha. Niemcy, Rosja również, tak? Mhm. Mhm.
Wszędzie tam jakoś udawało mi się uplasować w środowisku architektonicznym.
Mhm. Co najciekawszego pan zaprojektował, czy w jakich projektach najciekawszych pan pracował za granicą?
Były to drobiazgi, no, w naszym zrozumieniu. Robiłem jakieś szkoły, jakieś tematyka, którą się zajmowałem, była bardzo rozległa, ale robiłem projekty.